Siemano, z tej strony Trederek, jest dzisiaj z nami Pawlon,
Rolex.
Domino.
Cześć.
I to będzie taki jakby survival. Nie gadaj, że znowu będziesz kopał. Dobra, mamy tu w skrzynce kaktusa i...
Nie.
Już nie mamy.
<laughs> Dobra.
O fuck, kolejny idzie.
Znowu.
Drugi. Drugi.
Ja.
Ale co tu w ogóle chodzi w tym?
Po prostu budujemy i nic więcej. Jak zwyczajny survival.
Aha, czy tak jakby... Fuck. <laughs> Ja stąd idę.
Znowu idzie następny.
No kurwa.
Ty, bo to... Jo, fuck. 40.
Kolejne dwa. No.
No. Fuck, szkielet, szkielet.
Nagrywam kilka minut. No już. No.
<laughs>
Oj.
Chodź, lej tego szkieleta, lej. Fuck.
I ja za chwilę będę miał pustaka <laughs> dirtu.
Jak? Jak?
Przez was. Ej, idzie następny. <laughs>
Are you fucking me? Ej, Trederek, na jakim poziomie gramy trudności?
Chyba difficult.
Daj mi miecz.
Masz miecz. Kto to jeszcze z creeperami lubi walczyć?
<laughs> Amator żarcie.
Tu. Ała.
Trochę brakuje.
Giń.
Ja to...
Mam łuk. <laughs>
LOL. Nie no, co to chyba gramy na hardzie lub normal.
Dobra. Dobra, to co dzisiaj robimy, co?
Szukamy miejsca na domek, o tak bym powiem.
Okej.
Jedzenie.
Ale lecz najpierw trzeba się uzbroić. Bo jak ja widzę, jak wy lubicie te creepery przytulać, to ja nie wiem, no.
No. <laughs> Przytulamy. To jest
<laughs>
I z tej miłości wybuchają.
No co no?
po prostu. To jest integracja.
Niestety.
Ale tolerancja.
Kogoś trzeba przytulać. <laughs> Dobra, idę drewno.
Ja już mam 26 dirtu.
Ja mam 20.
Jest sapling, wygramy. Nie wiem, o co tu chodzi, ale to wygramy.
To nie jest PvP.
Mam też.
To nie jest. Czy możemy zrobić sobie, nie? Na przykład. Zaraz.
Tylko drewno.
Fuck.
37 kobla już mam.
Znaczy tak...
Dobra.
Ej,
Jedzenie.
O Boże, co tu się dzieje?
Trederek.
Tak.
Chodź. Chodź na chwilę, coś ci pokażę.
Gdzie?
Chodź, chodź, coś ci pokażę.
Znowu creepera?
Nie, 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 nie. Patrz, nie?
Dobra, to będę...
On chciał...
Fuck! Domino!
<laughs>
<laughs> Chciałeś PvP.
Dawaj drewno. No i...
No
Ja mam drewno, on ma twój mieczyk. Ła.
Ja... Nie drewno, dawaj to. Sam sobie przerobię.
czekaj, nie bij mnie.
Oj.
Fuck.
Chodźmy na PvP.
Ej, dobra, spokój.
Dobra, ja to miecz rzucony.
O, ty Przegrabiłeś sobie teraz.
No.
Sojusz, sojusz, sojusz.
Dobra, sorry.
Ej, nie, nie bij. Ja mam jedno serduszko.
Chodź ten.
A ja mam stack kobla.
Ej, tam są endermany.
Gdzie?
Tam.
Ej, nie patrzcie się na nich.
Fuck.
<laughs> Ej, Pawlon, użyczę twoje drewno,
Bij go.
że tak powiem.
Co?
Użyczam twoje drewno.
Ty je miałeś? A ja miałem dominował myślałem, że...
No.
Dawaj to.
Masz, czekaj. Trzymaj. Ja zabiłem, bo myślałem, że to on ma moje drewno.
Dzięki. Tak, tak.
<laughs>
<laughs> Ale ogień.
Dobra. Ja proponuję iść gdzieś.
Ja proponuję, żebym sobie przygotował.
Gdzie?
No właśnie będziemy szukać domku.
Gdzie, nie wiadomo.
Będziemy. Budujemy dom na piasku.
Chodźcie, mam dla każdego ekwipunek.
W kolejce.
Masz...
Pawlon. Chodź.
Idziemy w roli dziś.
Co to było, to już nie wiem.
O fuck, znowu!
Ej, dobra, wychodzimy stąd, bo jak ja widzę, że lubicie przechodzić koło tej dziury, no.
<laughs> Pocieszę cię zaraz noc.
Fuck off.
Ła.
O fuck, o fuck, fuck.
Fuck.
Ej, dobra, chodźcie, bo się no
Ej, dobra, chodźcie stąd.
Czekaj, drewno jeszcze wezmę.
Co za... To idzie, debilu. On drewno będzie robił.
No bo w Minecrafcie zaraz.
I co?
No, noc w Minecrafcie, noc w purku.
Au, to mnie wali.
Nie było świata.
Szkielety się walą.
To dziwnie.
Zabijcie ich, zdzidy, zdzidy.
To dziwnie zabrzmiało. Szkielety się.
No. Mam już drewno.
A ja koble.
O! Jest z nami także Smok Julia na nagraniu, widzę.
No,
Przywitaj się.
Ja się wszędzie walę.
Przywitaj się, no. Ja idę ją przywitać.
właśnie. Trederek, oficjalnie pytam cię na nagraniu, dołączysz do repu?
Czego?
Rep.
To jest takie coś, ja opowiem.
What is this?
To jest takie coś, że jest taki serwer na Legend Craft.
Co tam?
Tam są podróby Magistra, Huśka i kogo jeszcze? Picza. No i PSP Magister robi taki jakby strajk i się, no.
O, sorry.
Ała, ała.
To ja.
Ej, wiecie, że znowu jest jakiś update?
No.
Na?
No.
Ej, dobra, chodźcie, bo tu...
U mnie jest napisane, że jest update.
Dobra, bo nas zaraz wykastrują tutaj.
Ej, dobra, wychodzimy. <laughs> Jak ja widzę, jak wy lubicie się bawić, nie? A zwłaszcza w...
Piłem. <laughs>
Jak ktoś ogólnie przeczytał te tabliczki na początku?
Nie.
Patrz.
Ej, Trederek, gdzie ty jesteś?
Wow, nareszcie jakiś serwer survival na jeden. No, na najnowszą wersję. Ja.
Tepnąć cię do nas?
Au, coś mi. Au, au, no nie bij mnie, JJ!
Tu, chodź tu.
Zostaw, zostaw.
O. Uuu, Julę zabiłeś.
O, dostaniesz deda zaraz.
Chuj.
<laughs> Nie!
No wyszedł. No jaki uciekinier. PvP uciekinier.
<laughs> I wszyscy na niego.
No i Goda. <laughs>
Ej, dobra, mieliśmy szukać miejsca na domek.
Goda sobie włącz jeszcze.
Czekaj, muszę go zabić za Julę.
Jeszcze szkielet przyszedł.
Yeah!
Nie. <laughs> Jula wszystko wzięła.
No dawaj to!
Łapką.
Ej, dobra, chodź jej wszystko.
Chcesz mnie co?
No dawaj to!
<laughs> Trzeba było mnie nie bić.
Słyszę jej wszystko.
Dobra, stop. Ogarnijcie się.
Chodź, oddam ci tej temy.
Ogarnijcie się. Julia już ci robi itemki.
Moje.
Zrób jej wszystko.
To są rzeczy.
Żelazo, żelazo, żelazo.
Zielaziu, zielaziu, zielaziu.
Chcesz krzakiem? No!
Oj, sorry. No, no.
Julciu, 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 chodź tu, tu, tu.
Mam się jeszcze raz pobić łapką?
No mi.
Julka.
To za Julę.
Ej, co ja jej zrobiłem?
Yeah.
Uderzyłeś ją.
Nie.
Jula. O, to jest moje.
Gdzie jest Julia?
Tak.
<laughs> Dałem jej mieczyk, a ona już od razu leci.
<laughs> To jest Jula.
Nie. Nie! Nie.
<laughs>
<laughs> Nikita.
<laughs>
Julia, masz, chodź, kaj.
Masz, chodź tu.
To nie jest...
Ej, dobra, przestańcie.
Ała. Co? To nie jest Survival Games.
Chodź tu, Pawlo.
Dawaj.
A w ogóle teraz jest taki skrót, że kontrolem się chyba wywala.
Dawaj.
Nie. Jak to było? Czym się wywalało? A ja muszę już spadać, to cześć.
Ctrl EQ.
Ja już muszę
O.
No nie.
spadać.
Oj, oj, oj.
No, to cześć.
Dawaj mi to.
Dobra.
<laughs> Dobra, w taki sposób pożegnaliśmy Julię.
Dawaj mi wszystkie temki. No. Debilu.
Dobra, czekaj, masz już to. Masz to.
Ale tu mam...
Miecz.
Masz to. Masz to.
Skąd ja mam stak...
Nie pytaj. Masz to. Masz... Nie, to moje. Masz to.
Skąd ja mam...
Miecz.
Znowu
Miecz, miecz, miecz.
Tu mam jakiś miecz.
No to mój.
ja mam kamieniowy i drewniowy.
Drewniony. Creeper, creeper, chodź, chodź, przytulę się do ciebie.
Dobra, idziemy szukać miejsca. Creeper!
Nie, nie chcę, boję się.
Ej, ej, to gdzie idziemy szukać coś, co?
Dobra.
To tam, chodźmy, chodźmy tam.
Antu.
Pawlon, chodź.
Już.
Nóżka, chodź.
<laughs>
<laughs>
Pawlon idzie i tak oczywiście w swoją stronę.
Jeju, Pawlon.
To mi. Podobno koniec świata ma być przy... O fuck, ej, 4 serca.
Tak, to już miało być koniec świata i nie wyszło.
Dobra, chodźcie przez tą dziurę, jak już Pawlon lubi tak w dziurki wchodzić.
Fuck!
Ej, dajcie mi żreć.
Ej, ma ktoś żarcie?
Fuck, szybko.
No nie.
Nie, ja nie mam.
Ja mam dwa serduszka.
Fuck!
Ratuję ciebie! O fuck, mało.
Fuck off!
Creeper!
Oj, tak.
Creeper!
Dobrze. To jest moje.
Oj, sorry.
Czemu mnie nie kochasz?
Tam jeszcze. Pawlon.
Nie.
Chodź tu.
Idę.
<laughs> Jezu. To w tym odcinku musimy zbudować domek.
Idę.
Czy już coś zrobić? Chodź tu, Pawlo.
Tak. No na dzidę biegnę, bo tu mnie kastrują.
Kastrują.
Eee! Ale jebło tutaj coś.
<laughs>
Ale coś...
Ej, dobra, szukamy tego miejsca już.
Ja jestem za jaskinią.
Jezu, co to są za itemsy?
Ja też.
No jego.
Prawdopodobnie moje. Dobra, idziemy.
Gdzieś nad jeziorkiem, czy jak?
Domino.
No.
Asasyn!
Jezu!
Ej, nie, nie bij.
Ej, Pawlon, ja ciebie nie widzę.
Na drzewie. Nad tobą jest. Robię ci asasyna. Tu jest.
No to ci... On jest jak Tarzan.
Tu! Jestem jak ten.
Ja.
Zielaziu, zielaziu, zielaziu.
Dobra, chodźcie. Chodźcie tu, chodźcie.
Creeper! Uwaga, Creeper.
Zielaziu, zielaziu, zielaziu.
O, jaskinia, ja idę szukać sobie skrzynki.
Zielaziu, zielaziu, zielaziu. I chodźcie tu.
O fuck.
O, węgiel.
O fuck. Plecy, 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 plecy.
Ej, dobra, zamieszkamy koło tej jaskini, oczywiście.
<laughs> Mówię. Czego? O fuck, a nie, to sobie już.
Ja tu wykopuję węgiel, a tu creeper.
No bo ja go tam przy...
Zielaziu, zielaziu, zielaziu. Pawlon, gdzie jesteś?
W tobie.
Miło.
<laughs> Nie w takim sensie.
To nie miło.
Patrz w dziurkę.
No.
Zielaziu, zielaziu, zielaziu.
Ale to jest ciemne jak w dupie.
O, fuck, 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 patrzcie, patrzcie.
Fuck!
Nie patrz, które ja nie widzę. A tu, o, mi.
Ej, tu jest lapis lazuli.
Lapis dla ruli.
Fuck, wpadłem.
Gdzie ty kurwa jesteś? Widzę cię, nie ruszę się.
To dwu oku. Ale jestem geniuszem po prostu.
Ej, to jest lapis lazuli, ale także <laughs> wiecie.
Fuck!
Isko. Fuck, utonę się. Nie, dobra, nie utonę się.
Weźcie tego zombie stąd. To nie jest impreza dla niego.
Gin, ziemniaku.
O fuck, o lapis. What the fuck.
Próbuję jakoś stąd wyjść.
Wezmę ten napis, jak się uda.
Wiesz, że tylko ironowym chyba się go da.
Nie uda się. Nie, kamień uda się, patrz. Bo mi nie wyleciał.
No chodź, drogę ci robię.
Fuck, topię się.
Redek.
Ferdek? Znowu Ferdek?
Redek.
No jeszcze jestem.
Powiedziałem Ferdek. Powiedziałem.
Gruba impreza.
Ferdek, gdzie ty jesteś?
O fuck. Fuck, tu ich jest więcej. Ła.
Sorry, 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 ostatnie serduszko.
Zwaliliście mnie z na serio.
Fuck! Tepaj mnie, tepaj mnie!
Gdzie ja jestem? Świat chyba.
Fuck, gdzie to było? Za jaskinią.
Pawlon! Ty masz opa, więc tepnij Dominio do mnie.
Może ja tepnę siebie do was?
Chyba ktoś poszedł w powietrze.
<laughs>
Ja już tam zaraz będę.
On ma kamienny miecz, ten zombie.
Więc ja mam...
Tepaj mi.
Ja powiem szczerze, takie nie.
No!
Czekaj, stój!
Tepaj mnie.
No, fajnie, że ty. Ej, Pawlon jest?
Jest, za nami.
Ale co to są za itemsy?
Nie wiem.
Dostałem jakieś itemsy. Dobra.
Ja też.
Bierz te itemy. Pawlon później się zgłosi po nie.
No idę właśnie tam. To chyba jego było.
Trochę mnie kikło i nie mam...
Ja pitole.
Ej, Pawlon, co ci się dzieje?
No wchodzę i jestem... W próżni.
Fuck! Jestem zarażony. Fuck! Zginę. To był błąd. To był błąd.
Co ty zrobiłeś?
Dobra.
Tam są tyle pająków, że szok, kurde. To był błąd.
Jak nie...
Ej, chodźcie, w trzech musimy iść.
Jak trzech nie być... Ja się włączyłem.
Czekaj, tylko creeper.
W dupie z creeperem.
Ta, w dupie z creeperem.
What the fuck? Pająk. O, kto to był?
Ratunku!
Co to ma być?
No ja grać nie mogę, what the fuck.
Ej, to zrobimy cięcie, bo ja widzę tu Domino ma problemy z potworkami, a tu Pawlon ma...
No ile robalów?
What the fuck?
I dobra, to ja i tak już muszę iść, to ja będę już kończył, no to trzymajcie się, cześć, pożegnajcie się.
No nie!
Na razie.
No muszę. No. Ale będę.
Dobra, Domino, ostatnia nadzieja. Biegniemy na pałę.
<laughs>
Ale co ja robię, kurde?
Ja biorę itemsy.
Mam. Tole.
Ej, ja nie mogę.
Tam są zatrute... Gdzie ty jesteś? Chodź. Tam są zatrute pająki.
Dobra, to kiedy indziej jeszcze nagramy.
No.
O.
No, cześć.
Na razie.
Arka. Chodź tu.
Stój.
Daj mieczyk.
Ja tutaj będę się respawnił, mam tu gdzieś. Nie mam mieczyka. Nasze itemsy tam w ogóle są jeszcze?
Tak.
A gdzie my poszliśmy wtedy?
Tutaj, gdzie ja jestem. Gdzie ja wskoczyłem.
Nie wiem, wiem, że na razie uciekam. Kiń. Z siekierki da się wszystko zrobić. O, dobra, creepera jednak nie. Ej, to jest u góry spamer.
Kurde. Tepaj mnie.
Już tylko wyjdę z jaskini tej.
Ty nagrywasz?
Tak. <laughs> Fuck, creeper. Weź creeper, wyjdź. TP. Domino. Trederek.
Domino.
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 Dobra, to robimy chatkę na razie. Nie idź tam na pałę znowu. Dobra, więc chyba na tym odcinek zakończymy, bo ja widzę tutaj pozdobywamy surowce, osiedlimy, zrobimy jakiś prowizoryczny domek. Domino więcej nie będzie szedł na pałę. O Boże, co to było?
Tata.
<laughs> Więc tutaj gdzieś w pobliżu zrobimy tej jaskini domek. Mam nadzieję, że się podobało. Więc lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Subskrybujcie też kanał. Jak to było? Twój kanał podyktuj.
Światek Domino.
No właśnie.
<laughs>
To na razie.
Cześć.